Cześć, z tej strony MrMarCheFkaxD. Sorry, że tak dawno nie nagrywałem, no ale nie miałem czasu, dobra. Więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać świeczkę. A myślę, że będzie widać. Kurde. Tak to widać, no. Kurde, nie obczaiłem tego przejść. O, dobra. Więc do wykonania świeczki będzie potrzebna rolka po papierze toaletowym, ta zapałka, no, ja mam wykoczkę, bo nie mam w domu zapałek, gumka recepturka i mały skraweczek papieru. Tyle wystarczy. Więc tak, na to nakładamy papier. Tak łapiemy, o. Na to nawijamy gumkę, recepturkę. O, po tych bokach, żeby było coś takiego. A jak ktoś ma troszkę większą gumkę recepturkę, to możecie sobie zrobić tak dwa razy, tak jak ja teraz. Dobra. I ma być coś takiego, żeby to się tak trzymało. I do tego wsadzamy naszą zapałkę. Dam, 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 dam. A ten karton sobie w sumie można też pomalować, ale ja dzisiaj nie mam czasu. Więc to by było na tyle. I to się będzie na pewno paliło. Więc to by było na tyle. <clears throat> Jeśli spodobał Ci się odcinek, zlajkuj go, skomentuj go i polec go innym. Dzięki, cześć. Cześć.